No siemano, witam was w niespodziewanym niedzielnym odcinku, ponieważ znalazłem troszeczkę więcej czasu, jest godzina trzynasta trzydzieści w niedzielę. Jestem po nagraniu odcinka na wtorek i na czwartek, także tutaj nie będę wam spoilerował może co było odblokowywane, a co nie. A stwierdziłem, że zagramy sobie tego Greed Mode'a, ponieważ dawno go nie było i zagramy sobie go. Myślałem albo nad Judasem, albo nad Azazelem, żeby odblokować Lilith. Ale chyba zagramy sobie Judasem, mamy winstreak sześć, więc to może wam troszeczkę zaspoilerować. No nie, nie to... No dobra, to zwykłe podejście, nie będzie grida, szkoda. Chciałem Greed Mode'a zagrać. No ale widać, że gra nie chciała, żeby Greed Mode był grany. No miejmy nadzieję, że się nie wywalę, bo wtedy nasz winstreak mógłby być yy, bardzo zagrożony. A winstreak na poziomie sześć to już jest fajna sprawa, ja bardzo chciałem go utrzymać, chciałem tego grida zagrać, ponieważ Judas jest naprawdę świetny pod tego Greed Mode'a i jakieś unloczki pierwsze w tamtą stronę byśmy ruszyli. Ale jak widać, no, no nie, gra stwierdziła po prostu, że to ma być zwykłe podejście, że mamy szybko przeraszować te serca matki. Co robiłem w tym czasie, bo ostatni odcinek nagrywałem koło godziny dziesiątej rano, to przez te trzy godziny Uhuhu, pięknie. Przez te trzy godziny udało mi się, co mi się udało? Ogarnąć trochę chałupę, puścić zmywarę. W ogóle coś mi się ze zmywarką stało, woda zaczęła mi się wylewać, a ja siedziałem na słuchawkach, no nic nie słyszałem. Moje koty zrzuciły specjalnie śmietnik w kuchni, żebym przyszedł do kuchni i zobaczył, co tam się dzieje. No, fantastyczne, rewelacyjne stworzenia. To był naprawdę najlepszy darmowy zakup w życiu, wzięcie tych dwóch wspaniałych słodziaków. Jeden właśnie kombinuje, jak dostać się na komputer, co może się skończyć dosyć tragicznie w skutkach, bo ostatnio zaczęły uwielbiać wskakiwanie na komputer właśnie, ale przy tym wskakiwaniu cierpi czasem sam komputer, bo lubi być wyłączony przez nich. Kamień z X-em, kamień z X-em, dajcie mi bombę. Dajcie mi bomb... Nie damage. I to jeszcze na Soulhearta mojego jedynego, tylko bombę, a Judasem to my chcemy iść pod anielskie pokoje, żeby troszkę zabezpieczyć tą naszą postać. Treasure Roomik też by się przydał. Odpalimy sobie Book of Belial. Moim największym błędem w graniu Judasem jest to, że ja zawsze jakoś chomikuję tą książkę, używam jej tylko na bossach, a ona jest przecież bardzo dobra. Jest bardzo dobra i trzeba jej używać zdecydowanie, zdecydowanie. Częściej wysadzamy kamień z X-em.
Tia. Liczyłem na Soul Hearta troszeczkę, ale widzę, że nie dostaniemy, ale Toxic Shocik. Fajna sprawa, jeśli dobrze kojarzę, to ten itemek powoduje, że e, na początku każdego pokoju zadajemy obrażenia związane z trucizną. Chyba. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Tak, są obrażenia od trucizny, ale ja bym potrzebował jeszcze jednego ładunku na walkę z bossem. No jednak nie czuję się na tyle bezpiecznie moimi obrażeniami, żeby na bossa wchodzić bez naładowanej książki. Życia mamy też stosunkowo mało, no ale no miał być grid, prawda? Miał być grid, ja byłem w stu procentach gotowy na granie grid mode'a tutaj. Nie przestawiłem. Nie przestawiłem, a żeby nie stracić winstreaka, musimy się spiąć i tym naszym Judaskiem tutaj poklikać. Dobra, jeszcze żyję. Szkoda, że to jest tylko Ball of Bandages i szkoda, że nie mam żadnych kluczy. No, no mówi się trudno, chodźmy na piętro następne. E, dajcie znać w ogóle, jak mnie słychać, jak, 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 jak jakość materiału wygląda, bo to cały czas staram się poprawiać na bieżąco. No i standardowo, jeśli odcineczek wam się spodobał, to możecie zostawić po sobie łapkę w górę, komentarz i suba na kanale, a żeby ten trupek dalej się troszeczkę rozwijał. No, wzięcie tego Toxic Shocka to był jeden z lepszych wyborów życiowych, jakie popełniliśmy, bo widząc, jak bardzo nam to pomaga clearować te pierwsze piętra, nie dostając damage'a przy tym, no jest wspaniale. Czy my chcemy iść na bossa? Jeszcze nie chcemy iść na bossa. Chciałbym za to osiągnąć troszeczkę większe obrażenia albo troszeczkę większe tearsy. No to są dwie rzeczy, za które bym oddał duszę, może nie życie, bo na życiu nam tutaj zależy. Sacrifice Room nie, z Sacrifice Roomem będzie bardzo fajny odcinek czwartkowy, ale to dopiero w czwartek. Tammy's Head, no, no niekoniecznie. Zdecydowanie preferuję nasze Book of Belial, e, czyli jak to Book of Belial, Belial, książka Beliala, o, szukałem tego słowa, <laughs> naprawdę szukałem. Wchodzę do tych sklepów tylko dlatego, że szukam serduszek. No, nasza postać troszeczkę na braku serduszek się... E, jest inaczej, brak serduszek jest jednym z minusów naszej postaci, więc będziemy chcieli to jakoś znegować. No jeszcze... O, kotek zasnął. Jeszcze mogę tutaj do skrzynki się ewentualnie dostać. Żeby mnie pająk nie zabił, to zrobimy sztuczkę. Weźmiemy dwie bomby za bombę i klucz. Czy było warto? Raczej nie. Ale idziemy na bossa. I szczerze, ja bym teraz liczył na jakiegoś Hellwapa. Zupełnie szczerze, chciałbym dostać Hellwapa.
Żeby tutaj przez przypadek nigdzie nie wykitować. Albo najlepszy to byłby Binky w ogóle. Albo piżama. Piżama też może być, ale my dalej będziemy szli pod Angel Room. E, odblokowałem sobie w odcinku czwartkowym, wiem, jest trochę nie po kolei, e, wysadzanie aniołów, statuł anielskich, ale do tego jeszcze długa droga, bo my do Mega Shata idź stąd się nie dostaniemy tak łatwo, chyba że mi grzybka wysadzisz. No, mogło być pięknie, ale nie było. W końcu mapę widzę, no to jest rewelacyjna sprawa widzieć w końcu mapę, ale wracając, odblokowaliśmy sobie wysadzanie aniołków w odcinku czwartkowym. Więc tutaj z tym jesteśmy troszeczkę do przodu. A I P K K też odblokowałem, chciałem powiedzieć, a właśnie go odblokowałem, właśnie, właśnie go podniosłem. No. Teraz tylko Magic Mushrooma dorwać, co? I teraz to dopiero będziemy minmaksować podejścia. O i teraz to dopiero będzie minmaksowane. Szukamy Magic Mushrooma i, i, i w sumie tyle dobrego z tego, co będziemy szukać. Czy ja mogę jakoś się tak ustawić, żeby nie dostać tutaj damage'a? Mogę. I jest to całkiem ładne ustawienie. Tutaj secretów nie ma. Tu jest secrecik. I nawet po Hanged Mana się dostanę, czyli tymczasowe latanie. Zrobimy sobie jeszcze tak, że wysadzimy tych begarków dla zwiększenia szansy i dla monet. Ile monet mamy? Kurde. Do sklepu to my wejdziemy na pewno. A sobie zrobimy takie przejście. Gra się nie spodziewa, że ja wejdę z tej strony. Szkoda, że do Curse Roomu się nie dostanę, no mogło być miło, nie chcę serc marnować, tak jak mówiłem, tą postacią jesteśmy troszeczkę od serc uzależnieni, bo mamy ich bardzo, bardzo mało, a ja właśnie damage na serce otrzymałem. Dobra, gin, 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 gin. A I P K to chyba też są trujące tearsy, jeśli mi się, jeśli mnie pamięć nie zwodzi, a jeśli mamy też trujące tearsy i trujemy pomieszczenie i mamy tego Magic Mushrooma, to sobie go do miniaturki może złapię. Tak jak chciałem, damage plus dwadzieścia, bo to jest chyba zwiększenie mnożniku na obrażenia. No teraz grzybów wysadzać nie muszę. Teraz muszę zone-shotować wszystko, co istnieje. Konwerter. Co robił konwerter? Convert one soul heart into one red heart. I szczerze, ja wiem, że to może być głupie, ale tak zrobimy tylko po to, żeby zwiększyć sobie ilość czerwonych serc, bo mamy ich mało, a potrzebujemy więcej. Mam nadzieję, że do szesnastej dostanę odpowiedź od pani graficzki z Ameryki, czy mogę używać jej artów, które są publicznie wstawione i mam na nie licencję, bo były na darmowej licencji.
Ale nie wiem, czy ta darmowa licencja jest też w sprawach komercyjnych, takich jak, e, takich jak publikowanie filmów na własnym kanale. Więc e, jeśli dostałem odpowiedź, to gramy już sobie na... E, gramy, to miniaturki już są na o wiele lepszej jakości, rozdzielczości, bo dostałem dostęp do zarąbistej rzeczy. Jeśli jeszcze są miniaturki w starym stylu, to znaczy, że jeszcze odpowiedzi nie uzyskałem. Może jeszcze się dokładnie wczytam tą licencję, czy ja mogę to robić, czy nie może, to jest tam zawarta. Ale póki nie mam jasnej, klarownej odpowiedzi, to wolę nie korzystać z czegoś, za co mogę potem dostać strajka na YouTubie, prawda? Jest anielski pokój, anielski orszak, latanie mamy na Serafinie pięknie. I to takie duże latanie. Anioła nie ma co bombić, bo raczej nie dostanę się w żaden sposób do piętra, jakim jest... Zgubiłem słowo. Do piętra, jakim jest The Chest albo Dark Room. No to musiałbym dalej korzystać z dobrodziejstwa Sacrifice Roomów, a, a, a nie mam tyle zdrowia ani generacji zdrowia, żeby do tych Sacrifice Roomów wchodzić. Więc na razie będziemy sobie biegać po staremu. Jakiś secret tu? Nie rozumiem, lecim dalej. Co by nam się przydało? Bomby by się nam przydały. To? Dlaczego bomby, skoro mam bomby? Nie mam pojęcia, co ja tutaj gadam. Klucze, klucze by się nam przydało. Mamy to pomieszczenie za klucze do odwiedzenia. Sklep też mogę odwiedzić, wziąć Soulhearta. I na razie tyle. No nie ma maszyn do wpłaty. To bym chciał akurat odwiedzić, bo maszyna do wpłaty byłaby dla nas rewelacyjnym pomysłem. A ja mogę bić te anioły dla kluczy, dla zwiększenia szansy na Angel Roomy. Eryk, myśl co robisz. Myśl co robisz, zanim coś zrobisz, bo może być to dla ciebie e, przydatna informacja. Tears Up. No niestety ten Tears Up aktualnie dla, da nam bardzo, bardzo mało. Z tego powodu, że Ipecac nam te Tearsy zmniejsza, ale mając latanie, odblokowały nam się takie pomieszczenie jak Curse Room. A to dlatego, że tracę tylko połowę serduszka, a nie serduszko całe. Dobra, siomi z tymi muchami. Najgorsi przeciwnicy dla nas w tym momencie to przeciwnicy, którzy mają jakąś formę szarży na nas. Z tego powodu, że ta szarża będzie dla nas bolesna w skutkach, a my tej szarży nie chcemy na twarz przyjmować. Ja tu chcę na spokojnie nagrać sobie dodatkowy odcinek na niedzielę. To nas może strollować, ale też może być turbo zabawne. Tak cholernie zabawne może być to, jak będę dostawał obrażenia sam od siebie, więc jeśli przegrałem, to na własne życzenie. Hmm, czy my wejdziemy do tego dodatkowego pomieszczenia? Wejdziemy.
Wejdziemy i nawet do Secret Roomu wejdziemy jeszcze więcej monet, to tym, tym bardziej chcę mieć sklep z maszyną do rolowania przedmiotów. W ogóle zastanawiałem się, czy live'a dzisiaj nie zrobić, ale nie czuję się na siłach, nie będę tak długo sam w domu, jak myślałem, bo gruby wraca już po godzinie szesnastej. Ja myślałem właśnie o streamku na godzinę szesnastą. Może jutro przysiądę, nagram z nim w takim razie odcinek na przyszłą sobotę, bo tak jak mówiłem, staram się te odcinki na razie co drugi dzień wrzucać, chyba że sam zorganizuję troszeczkę więcej czasu na te nagrywki. Mega troll bomba, nie, ja tu nie chciałem klucza marnować, ja latam i to nie jest do szczęścia potrzebne. Ja tu i tak zadaję teraz wyrąbiście duże obrażenia, więc może nawet tym panem Judasem jeszcze domkniemy sobie to wspaniałe pomieszczenie. Jak to działa? Okej, strzelam bardzo wolno, ale mam sto obrażeń. Wyrąbiście jest, widzowie, wyrąbiście jest. sto damage'a nie chodzi piechotą zdecydowanie. E, już wiem, co chyba na miniaturkę sobie wrzucimy w takim razie, bo to jest bardzo dobre podejście. Jeszcze naprawdę ten Toxic Shock chyba się skaluje z naszymi obrażeniami, jeśli się nie mylę. Więc tutaj już w ogóle nasz damage przekracza ludzkie pojęcie. Tylko ja tutaj chciałem dostać maszynę, maszynę do wpłaty. Bardzo bym chciał, mam sporo coinów do wydania. No was to one-shotuję i o to się nie będę martwił. Pająki teraz, jakbyśmy dostali coś na generowanie pająków, byłoby pięknie. A tak to przez te pomieszczenia ja przechodzę jak tylko chcę. No, tak jak mówiłem, sto obrażeń, sto trzy obrażenia w tym momencie. Także zdecydowanie wiem, co na miniaturkę w tym odcinku wstawię. Szkoda tylko, że dostaję same Ball of Bandages. Dosłownie każdy boss to jest Horseman. Dlaczego? Ja nie używam w żaden sposób Book of Revelation, bo nawet tego nie mamy. Ja używam standardowo Book of Belial i to jeszcze nie cały czas, tylko raz na jakiś czas. Nawet tutaj wirusa nie dostałem, ale i tak mam zarąbiste podejście i nie mam na co narzekać. Karta full niestety się nam nie przyda, ale Super Secret Room. Taki troszkę ciulowy ten Super Secret Room. Chciałbym, żeby to... Dobra, niech mi nawet zada obrażenie, sobie otworzymy tą skrzynkę. Pana Begarka sobie otworzymy i uciekajmy, bo ja zaraz tu się zabiję, a my po pierwsze chcemy iść na boss rush, bo mamy minutę dwunastą. Po drugie i chyba ważniejsze, chcemy odwiedzić na pewno Angel Devil Room na Wombie dwójce. Mam nadzieję, że gra mi na to pozwoli. Na Hasza jeszcze nie pójdziemy, bo nie mamy go odblokowanego.
Intruder niech będzie, on raz na jakiś czas quadshotem dla nas strzela i to chyba z większym tempem niż ja aktualnie obrażenia mam. A na razie przez piętra przechodzimy jak chcemy. Skullbag odblokowany, to jest chyba za X wejście do sklepu. Black Candle, ignorowanie klątw, pięknie. No mówię, maszujemy tą maszynę. Skoro Kane'a już mamy odblokowanego, to lecimy po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Store Upgrade level dwa, luck na poziomie dwa, dwieście siedem na maszynie. Nie wiem, czy kiedykolwiek tak szybko maszynę wpłacałem, ale teraz o wiele bardziej wiem, jak grać w porównaniu do e, poprzedniego podejścia. The Empress mamy, no i co? No i na bossa wchodzimy. Wchodzimy na bossa. Book of Belial sobie zostawimy na... Na co? Book of Belial sobie zostawimy na walkę z boss rushem, bo tam to będziemy ładować. Czy ty możesz pójść tam, moja koleżanko, bo nie wiem, czy ty bijesz obrażenia skalujące się ze mną, ale przydałoby się to. Nóżka. Dobra, nóżki nie zabiłem, ale bierzemy Tears Upa, bo Tearsy mamy okropne. Bierzemy czapkę papieską, to jest część przemiany w Serafa. A ja spróbuję... Dobra, zbombimy tego aniołka po prostu. Mamy to odblokowane, więc wykorzystajmy tą akcję. On się może przyjarać o te ogniska. To jest chyba jedna z lepszych rzeczy, jaka tutaj dla nas będzie działać. A dlaczego weźmiemy? No właśnie, po pierwsze unlock się przyda, po drugie Kipis. Jakby nagle coś fajnego się wydarzyło. Big Chubby, Juice Sack, Zębowy. Eee... Działa to dobrze. <laughs> Działa to nawet bardzo dobrze. No autentycznie, albo na miniaturę wrzucę sto damage'a, albo na miniaturę wkleję przedmioty, które mamy w tej grze, bo ta gra wydaje się nieco ustawiona przez to, a ja nie ustawiam rozgrywek, zresztą ja tu na szybko nagrywam dodatkowy odcinek, a tu gra mi jeszcze Mystery Gifcik. Pięknie, pięknie, pięknie. No i mam kam kamień z X-em. Kamień z X-em też się przydałoby odblokować, żeby w końcu Small Rocka mieć. Small Rocka przydałoby się mieć, to są fajne zawsze obrażenia Tearsy, jak się na pierwszych piętrach jeszcze trafi, to już w ogóle. No i jeszcze go nie mamy, bo chyba wymaga zniszczenia stu kamieni z X-em, jeśli się nie mylę. A my mamy co do tego na razie bardzo, bardzo dobrą drogę, zwłaszcza na boss rushu. No, stakowanie obrażeń tutaj wychodzi nam bardzo dobrze. Jak my tuszotujemy każdego bossa, no to my tutaj unlocków na tym Judasie narobimy, a narobimy. Myślę, jak to ładnie zgrać w takim razie z miniaturką, bo albo będzie sto obrażeń i standardowo ryba, albo będą itemy, a tytuł to będzie sto damage'a. Hmm.
Muszę się zastanowić. Mam na to dosyć mało czasu, więc mam nadzieję, że YouTube będzie przynajmniej dosyć krótko przetwarzał ten odcinek, bo ma to do siebie, że przynajmniej na moim kanale, nie wiem jak na innych, bo innych nie prowadzę, że na moim kanale te odcinki potrafią się bardzo długo wrzucać, a ja nie mam jakiegoś Ultra H D dwa K, cztery K, osiem milionów K, tylko ja mam zwykłe, zwykłe, zwykłą jakość taką dostępną dla każdego, bo też nie mam jakiegoś wyrąbistego monitora, chociaż tutaj zastanawiam się, czy właśnie nie zainwestować w lepszy monitor, żeby móc dla was nagrywać materiały w większej jakości. Pytanie, czy YouTube do szesnastej do H D to załapie? Nie, no dwie godziny powinny mu starczyć, co? No może troszkę mniej niż dwie, bo jeszcze chcę to... Bo jeszcze muszę to podejście dokończyć, a w dziesięć minut raczej tego nie skończymy. Raczej będę grał pod to, żeby dostać tutaj jak najwięcej unlocków. Najwyżej odcinek się kilka minut spóźni, tak też się może zdarzyć. Judas's Shadow i Explosivo. No Explosivo to nas może potrolować. A gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście, super. Idziemy na pierwsze Womb, mam nadzieję, a nie Utero. Widzę, że Quadshot nam zmniejszył trochę zwykły damage, ale za to zwiększył damage ogólnikowy, tak? Mm, więc zmniejszyło nam to trochę damage z Toxic Shocka, ale mimo wszystko jesteśmy na plusie, bo troszkę zwróciło nam to Tearsy. Tak mi się wydaje przynajmniej, że Tearsy mieliśmy mniejsze. No nie wiem. Jeśli wy to jakoś zauważyliście, to dajcie znaka, bo ja już się pogubiłem w tym wszystkim. Ja wiem, że to podejście mam praktycznie free, bo po prostu będę biegał, biegał i zabijał. Tak jak w tym przypadku ginąć gówna, bo mówiłem, że będę zabijał, a nie zabijam. Pięknie. Lecimy dalej. To gówno one-shotujemy. No tu jest po prostu speedrun po bossów w tym momencie. Szkoda, że nie mamy hasza odblokowanego, bo przy odblokowanym haszu to w ogóle byłby speedrun stulecia. Bo raczej haszyk też by spłynął bardzo szybko. Wiem, że odblokowałem za to delirium, tylko... A no tak, mój łeb nie działa przy tym pajączku, którego mamy, więc tutaj muszę uważać przy otrzymanych obrażeniach, żebym ja sam siebie nie zgubił. A was żegnam, idziemy po bossa, bossa Barbarossa. Giń. Powiedziałem, dziękuję. A Pony, to już szczerze wolałbym zwiększyć Ball of Bandages. Dlaczego ja mam... Dobra, przeczytajmy opis. No nie ma, tu nie ma zwiększonych szans na Ball of Bandages. Dlaczego ja już walczyłem z czterema Horsemanami? Ktoś mi wytłumaczy, bo nie rozumiem. Chciałbym zrozumieć, ale nie.
Cztery serca, no jak dobrze to rozegram, to zrobimy bardzo podobne podejście do czwartkowej Bethany. Tutaj taki mały spoiler, ale zachęcam do wejścia na becie, bo było... Beatka naprawdę dobrze nam wyszło i tak bardzo wyszła, że się aż nie spodziewałem. Karta Full, no nas to nie interesuje, karta Chariot też nie nas interesuje, Empress dla czystych, czystych obrażeń. Im więcej obrażeń mamy, tym szczęśliwsi na koniec będziemy. A książka to jest w ogóle teraz czysta formalność, żeby ją załadować. O, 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 serduszka wezmę. To nie jest serduszko, ale jest damage up, który nam daje plus trzy zamiast plus jeden. Dobra, wracamy powoli do sety. Chcę zobaczyć, jak wiele tych obrażeń my jesteśmy w stanie wygenerować. No tutaj złe wejście, ale my bardzo szybko stąd wyjdziemy. Tu przeciwnicy sami się zabijają. dwudziesta druga minuta, serce mamy. I Book of Belial nam daje tylko cztery czterdzieści cztery obrażeń. To jest bardzo mało. Au. Pa, pa. Devil. No, nie pójdziemy tak jak chciałem pójść. Liczyłem na anielskie podejście. Się poprawię na krześle, więc jeśli słyszycie niepokojące dźwięki, to przepraszam. Experimental treatment. Ja dlatego tego nie miałem, bo to się odblokowuje dopiero. Ała. Liczyłem na to, że ja tego nie dostanę. Dobra. Nie podoba mi się to, co widzę, jeśli chodzi o moje zdrowie, bo to oznacza, że my na Dark Room nie pójdziemy. Bo Sacrifice Roomy są naszą jedyną nadzieją tutaj. A oddać zdrowie to my musielibyśmy cholernie dużą ilość razy. Dobra? Pająki sio. Generatory pająków sio. Golden Key nam nic tutaj totalnie nie da. Idziemy na prawo. Was chyba zabiję po prostu swoją obecnością. Kolejny kamień z X-em, ale bez serduszek. No wysadzajmy, wysadzajmy. Bo zwiększy nam to szansę na co? Na więcej żyć, ale dostałem damage, więc wątpię, że te życia się udadzą. Nie podoba się mnie to. Dalej. No. Ja wiem, że to może wyglądać, jakbym ja to robił specjalnie, ale obiecuję wam, że tego specjalnie nie robię. Ja chcę po prostu stąd wyjść. Let me out. Dziękuję. Bo i tak szatana ciężko będzie pokonać, mając dosyć wybuchowe połączenie. Przynajmniej w moim przypadku. Tak, ja dobrze wiecie, że ja z szatanem nie mam zbyt dobrych relacji. On mnie czasem zabije, ja czasem jego. No, gramy na... nie zawsze na swoją korzyść. Ale teraz chcę utrzymać win streak. Chcę dobić do win streaku siedem. No i trzymać go jak najwięcej się da, prawda? Dobra, Bandage Girl się tutaj zajmuje tym wszystkim.
cztery i pół serca. Dobra, potencjalnie tutaj serce kolejne. Pytanie, czy my na hardzie gramy? W sumie tego nie, na to nie zwróciłem uwagi, ustawiając to, e, tą postać, o. Ustawiając podejście, to brzmi naprawdę niepokojąco. I, cio, szatan. osiemdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pięć. Piękny damage. Naprawdę piękny damage, więc przejdziemy przez to naprawdę, naprawdę szybko. No, no panie szatanie, papa, nóżki chcę. Ja już chcę, żebyś we mnie tuptał, bo te nóżki, no, szybko zabijemy. Naprawdę jesteśmy w stanie szybko te nóżki pokonać. Tak jak teraz, dziękujemy. Czy ja wejdę niżej, czy nie? Nie, ending niestety w dwadzieścia pięć minut. Bardzo krótko. A jaki unlock? Judas' Tongue, czyli tańsze... E, tańsze co? Tańsze Devil Deal, o. E, to było na hardzie, prawda? Tak, to było na hardzie. Mamy zrobione serce, mamy zrobiony boss rush, mamy zrobione też... E, mamy zrobionego szatana. Ale dobra, żeby ten odcinek się przekonwertował i tak jest bonusowy, to w taki sposób go zostawię. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz i suba na kanale. A my słyszymy się we wtorek o godzinie szesnastej. Tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć. Miłego dzionka. Bajo.